Siemanko, z tej strony Jurny Gieroj i dzisiaj witam was w Far Cry trzy, odcinek dwudziesty. Zobaczymy, co się zaraz stanie, bo wsiadamy do helikoptera. Idź do helikoptera. W poprzednim odcinku uratowaliśmy naszego brata Riley'ego. Teraz on, z racji tego, że potrafi pilotować śmigłowiec, podrzuca nas w różne miejsca. O, zielony liść się nam przyda, bo wiecie co? Wiadomo, będzie bardzo ostra walka. No, o kurde, my już nawet nie mieliśmy. Wypadałoby się przejść, zobaczyć większą ilość, yy, większą ilość tego, ale
Where the hell is everyone?
gdzie są wszyscy? Zastanawiające, zawsze tutaj wszyscy byli, a dziś nikogo tutaj nie ma.
Citra, what have you done with my friends?
I'm glad you returned victorious.
Hey! Where are you taking him?
O nie, znów.
I'm helping you.
O nie, ale chamszczyzna. Od razu nas powaliła.
Look at you. Big, strong, powerful. Why would you want to go back to what you were? Now, you are perfect. It is my fault. I let you live with all these burdens. The path purified you, but the cleansing is not complete.
What do you mean?
I love you, Jason. But you do not let me give you all my love. I know how hard this must be. It hurts me to watch you in pain.
Citra.
Citra. Paszą won, najkrócej mówiąc.
I only want to help you, to love you for who you are, to worship the man you have become. It will all be over soon. I will lead you onto the dais, and you will be free of your past. And then, and then, I'll be yours.
Wywalone. Niech ona wydupca. I to w podskokach.
Citra.
No chyba się uwolnimy jakoś, bo póki co nas przywiązali.
Walk the path of the warrior.
Okej. Okay. O, nienawidzę tego.
Only the strongest survive. With the Rakyat, you are powerful. Like those who came before you.
Mogliby zaignorować te właśnie sceny wynaturzone.
Knives take.
Wolałbym poruszać się w prawdziwym świecie.
Break the back.
Lisa?
Powerful warrior, you deserve the final tatau.
Ostatni tatuaż, Boże.
They will all fall at your feet.
Ja tak naprawdę tego nie potrzebuję.
And you're carrying all these weapons, and you have all these weird tattoos.
You think you're a warrior because you collected those tattoos on your arm? I'm deleting them, Jason! I am yours. We all are. This is your island.
Ja nie jestem tej wyspy.
I'm going to erase all of it! Complete the path, or all your progress, your tata, everything you have done on this island will be erased. You are ready warrior. Here is your blade.
No co zaskoczę? Nie miałem możliwości takiej. Muszę dokończyć tą ścieżkę. Ja nie chcę. Dobra, nie mam wyboru. Nie. Ja klikam nie.
No, Jason, please, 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 Jason, no, no, please.
Ja kliknąć nie. O co tu chodzi? Uratuj przyjaciół. Oczywiście, że ratuję przyjaciół.
Jason, why must you leave?
Jason, dlaczego mnie porzucasz?
You will stop being a warrior, a hero. Your friends, they will move on. Have kids and boring lives. Stay here. The jungle will always be there for you. You will always be king.
Dupa.
With them gone, you never have to leave.
Zostajemy. Chyba, że nas zabiją zaraz wszystkich.
This violence is over. I'm done. No more blood.
Jason, look at me. Stay with me. You don't need any of them. You are powerful on your own. Jason, I love you.
Jason! What is wrong with you? She's trying to save me. She saved all of us. And you reject her love? Ah!
I co teraz? Koniec?
I love you. Don't leave me.
I'm sorry.
Ale, ale jaja.
Zapata. Zapata.
Ale tu się porobiło na tej wyspie.
Citra.
Totalnie rozwaliła mnie ta akcja.
Citra, please. Do not leave me, please. Citra, I am sorry. Citra, please don't, don't leave me.
O kurde. Totalnie zakończenie mnie rozwaliło. Ja dziękuję.
I've killed so many people I've lost count.
O matko.
I can't come back from this. I'm a monster. I can feel the anger inside me.
No faktycznie zabił dużo osób. <laughs> Tak jakby my to zrobiliśmy.
But I am still somewhere inside me more than that.
Ale nie mieliśmy innego wyboru. Musieliśmy to zrobić.
Than that.
In memory of Jens Jungmark. O, to było w ku pamięci jakiemuś tam gościowi. Jens Jungmark. Nie wiem, kto to jest. Jestem ciekawy. Aż normalnie sobie wpiszę. Jens Jungmark. Eee, już wpisuję na Google, zobaczymy. Jungmark. Jens Jungmark. Far Cry trzy. Mm. No chyba słabo z tym wyjdzie. Mm, tu pisze, że był muzykantem. Aha.
To jest po angielsku akurat, natomiast pod koniec życia pracował on w Ubisoftie przy takich grach jak World in Conflict, World in Conflict Soviet Assault i Far Cry trzy. Umarł z powodu raka w dwa tysiące dwunastym roku w wieku trzydziestu ośmiu lat, zostawiając swoją żonę i córkę i, i trzy córki. No i w koń-, w, jego imię zostało yy, pokazane w napisach końcowych Far Cry'a trzeciego. Dedykacja dla niego. Czyli widzicie, to był po prostu pracownik, który zajmował się bardziej muzyką. Tak, film, sound technician and composer for all sort of productions. Czyli to był muzyk, to był po prostu muzyk, także widzicie. Przy tej grze nawet tak naprawdę umarła jedna z osób. Zakończyć grę? Powrócić na wyspę i wznowić eksplorację? No okej, no a co? Jesteśmy z powrotem na wyspie. Przeszliśmy całą grę. Jestem ciekawy, czy jeszcze jest jakieś zakończenie, tak? Czy, że my wracamy do naszych ludzi i tak dalej, i tak dalej. Yy, co tam właściwie dalej się dzieje w tej grze? Yy, bez wątku fabularnego nie wiem, czy opłaca nam się yy, przechodzić te wszystkie rzeczy, jakie tutaj mamy do dyspozycji. Yy, myślę, że nie. Wątek fabularny tak naprawdę trzymał nas przy tej wyspie. Sprawiał, że chciało nam się w nią grać. Ewentualnie na zakończenie mogę yy, przejąć jeden z posterunków. Mamy również tutaj misje poboczne, które nie wydają mi się godne pokazania, ponieważ yy, miałem okazję uczestniczyć yy, w paru z nich i były to naprawdę słabe, bardzo słabe misje. No cóż, yy, bardzo fajna gra, tylko minusem jest to, że wątek fabularny jest prowadzony w taki sposób, że nawet nie do końca odkry- odkryliśmy mapę. Nie jest to fajne, bo ja miałem wrażenie, że ja zbyt wolno przechodzę tą grę. Natomiast wyszło na to, że gra jest na tyle krótka i tak nie jest jakby połączona ze swoją yy, tak naprawdę yy, misjami pobocznymi i innymi ważnymi elementami gry, jak odkrywanie masztów, aby odkryć swoją mapę dalej. Yy, no akurat to jest słabe, ja nie wiem. Ja bym tak tej gry nie zrobił. Ale widać, że już pod koniec szli na łatwiznę i nawet chyba nie mieli w, zamia- w, w zamiarach tego poprawić albo jakoś tam przerobić, żeby wyglądało to bardziej spójnie.
Tak czy siak, myślę, że nie zakończymy tego odcinka tak jak teraz, bo mamy, bo, bo ja czuję pewien niedosyt. Na pewno musimy napaść na jeden z tych posterunków do przejęcia. I co, oni są nadal tu? O kurde, nieprzeładowany jestem. Jestem właśnie ciekawy, jak wygląda to zakończenie. Czy to w ogóle jest jakieś zakończenie, czy ja po prostu mam tak tą grę wyłączyć i to wszystko z tej, ze strony tej gry. Może zarazem pokażę drugie zakończenie? Ale tak naprawdę ja jeszcze nie, tej, tej gry nie zakończyłem w taki sposób, jakbym chciał, więc... Mm, no nie wiem, no. Przejąłem ten posterunek, zobaczymy, co się stanie.
I hope that's too good idea. That's too good idea. I'll make it quick!
O, tam mamy gościa. Gdzieś tu jeszcze jednego. Wszystko? No niestety, myślę, że twórcy gry nie przygotowali nic dla nas. Totalnie nic. Bo to by było już ten, do dyspozycji. To już by było do dyspozycji, także... No nie sądziłem, że tak to wyjdzie. No, konstrukcja gry jest nieprawidłowa według mnie. Bo nie jestem w stanie płynnie pokazać wszystkiego, tylko teraz po przejściu gry mogę pokazywać tę grę dalej. No nie wiem, jeśli rozumiecie, jakie to miało może ukryte znaczenie, to możecie to <laughs> powiedzieć, bo mi się to totalnie nie zgadza, także... No nie wiem, no. Nie ma tu nic więcej do pokazania. A jazda po takim mieście to, to nie jest G T A, gdzie ja naprawdę grałem jeszcze trochę po przejściu G T A na tej jednej mapie, bawiłem się jakieś tuningi samochodów oraz inne rzeczy. Tutaj no nie mam nic do pokazania tak naprawdę. Wszystko jest tutaj pokazane, fabuła została ukończona.
Naprawdę, no. Nie sądziłem, że tak to wyjdzie. No po prostu nie sądziłem. I najlepsze jest to, że ja ratuję swoich ludzi, to nadal jestem na tej wyspie. Nie jestem nawet... Nie ma pokazane, że ja jestem gdzieś yy, w ogóle w mieście. Ta gra się tak naprawdę nie zakończyła, no. No nie wiem, dla mnie to jest po prostu szalone, że ktoś tak zdecydował skonstruować grę. Uznamy to, że ginąc tu, zakończyliśmy grę, no bo nie ma innego wyjścia, no. No nic, no. Chyba jeszcze wyjdę do menu. Iść do menu głównego. Może tutaj będą jakieś jeszcze, nie wiem, no. Jakaś forma, opowieść. Czytaj zapis. To jest zapis z wczoraj. O Jezu, masz radio, to ja nawet nie będę nawet tego ten. To są pierwsze nasze pytania. No nie, no to, to jest w ogóle ten. To było wczoraj? Oczywiście, że to było wczoraj. siedemnasta pięćdziesiąt. No nic, no co ja mogę powiedzieć. Przeszliśmy tą grę. Sami widzicie, jak, jak, jak to wyglądało. No, no cienko. To wyglądało cienko. Nie pozostało mi nic, tylko się pożegnać i zaprosić Was do kolejnej serii. W kolejnej serii będziemy grali w grę e, właśnie nie wiem jaką. Albo Mafia dwa, albo Far Cry cztery. Chyba nagram wszystko z Far Cry'a, bo jednak ta gra jest taka... No już jestem jakby przy niej blisko, jestem blisko tej gry, dlatego myślę, że to jest najlepsza opcja. No cóż, wypada mi, yy, mnie Was pożegnać, no i przygotowujmy się na kolejną serię. Tym razem Far Cry cztery. Yy, gra, która wyszła w dwa tysiące czternastym roku, to jest dwa lata po premierze tej gry. Ta miała miejsce w dwa tysiące dwunastym. No cóż, li-, będziemy liczyć na to, że gra będzie dużo lepsza. Bo tutaj było parę braków. Było parę braków. Największy z nich to jest taki, że zostaliśmy na tej wyspie dalej i co? I tak to się kończy. A i wcale nie jesteśmy w Ameryce. No nic. To to chyba na tyle i witam Was już w kolejnej serii i miejmy nadzieję, że będzie dużo, dużo lepsza. Hejka!